Cześć, z tej strony Artur. Słuchajcie, już za chwilę rozpoczynamy targi w Norymberdze. Nasze stoisko jest już gotowe, czekamy na pierwszych gości, którzy pojawią się po godzinie dziewiątej. Zobaczcie, głównym elementem naszego stoiska jest oczywiście e, oryginalny Jeep Willys z okresu drugiej wojny światowej. Tu jest nasza recepcja, e, na której pręży muskuły nasz tygrys w skali jeden do dwunastu. A tutaj na recepcji można się umawiać na spotkania. E, no i można rozpocząć zwiedzanie. E, mamy tutaj wyróżnione modele Lancia w skali jeden do dwunastu, które wkrótce się pojawią w sprzedaży. Tutaj możecie znaleźć kolekcję Company of Heroes trzy oraz kolekcję naszych samochodów licencyjnych w skali jeden do dwunastu oraz jeden do trzydziestu pięciu. Tu mamy wyróżnioną pozycję dotyczącą modeli z serii Jeep, ale także modele z kolekcji D-Day. Następnie kolekcja historyczna. No i tutaj mamy samoloty w skali jeden do czterdziestu ośmiu, czołgi jeden do czterdziestu ośmiu, no i czołgi w skali jeden do siedemdziesięciu dwa. Idziemy dalej. Tutaj kolekcja historyczna, czyli wybór naszych czołgów. Zobaczcie, są też samoloty, ale to są modele, które już znacie, już je widzieliście. Przejdźmy dalej. Kolekcja historyczna. Wielka wojna, no i zimna wojna, wojna w Wietnamie. No i pociągi. E, pociągi, nasza kolekcja, która jest dostępna w sprzedaży. No i popatrzcie, tutaj taka mała zapowiedź nowej premiery. Seria Armed Forces, śmigłowce, samoloty. E, jest F dwadzieścia dwa Raptor, nasz wielki hit na początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czołgi z serii Armed Forces i mamy tutaj wyrzutnie HIMARS i Challengera dwójkę. One są wydrukowane na takich piankach, dlatego że jeszcze to są prototypy, więc to na razie są projekty cyfrowe. Seria Armed Forces, samoloty i wracamy do kolekcji historycznej. Tutaj czołgi, tutaj samoloty. No i przechodzimy do serii Top Gun Maverick. Nasza bardzo, bardzo, bardzo popularna seria. No i tutaj samoloty na licencji Boeing oraz nowe samoloty cywilne na licencji Cessna.
No i tu jest taki kontulek, <laughs> w którym e, są ukryte różne fajne zestawy. Natomiast najważniejszy zestaw to oczywiście e, model Akagi. Zobaczcie, tu już jest e, finalna wersja pudełka. No i piękny, finalny model Akagi. Popatrzcie, jaki on jest ogromny. On tutaj ma dwie ruchome windy, którymi można podnosić i opuszczać samoloty. Przepiękny model, spójrzcie, jak on wygląda z bliska. Naprawdę śliczny model. To wszystko dzieje się na naszych targach, na naszym stoisku na targach w Norymberdze. Przypomnę, targi w Norymberdze to targi gier, zabawek i modelarstwa. Co najważniejsze, pojawił się też najnowszy papierowy katalog. On już jest u nas dostępny w wersji papierowej, natomiast Wy zobaczycie go zapewne jeszcze dzisiaj w wersji cyfrowej na stronie internetowej COBI. To na razie tyle. Śledźcie uważnie nasze media społecznościowe, żeby zobaczyć więcej materiałów z targów. Szykujemy dla Was jeszcze parę niespodzianek. Do zobaczenia, cześć.